W Filharmonii Kaszubskiej odbył się dzisiaj drugi konkurs pieśni marynistycznej w Wejherowie. W wykonaniu uczniów szkół podstawowych wybrzmiały zarówno klasyczne utwory związane z morzem, jak i szanty czy piosenki z filmów animowanych.
W Wejherowskiej Filharmonii usłyszeć dzisiaj można było młodych pasjonatów śpiewu, którzy rywalizowali w wykonywaniu utworów o szerokiej tematyce związanej z morzem.
To przynieście dla nas plaże opowieści swe.
To jest pomysł Aleksandry Janus, pedagoga, ale także dyrygentki, pedagoga Szkoły Podstawowej nr 9. Stąd też razem Wejherowskie Centrum Kultury z tą placówką organizuje konkurs pieśni, tak to nazwaliśmy, marynistycznej dla dzieci, tak aby i oni poczuli tą świadomość, że Festiwal Chóralistyki, ten bardzo wiekowy, w Wejherowie się odbywa, aby oni byli tymi zapowiadającymi.
I faktycznie nie da się ukryć, że typowo morski klimat zagościł chociażby za sprawą różnorodnych strojów związanych właśnie z morzem, ale także, a raczej przede wszystkim ze względu na artystyczny aspekt wydarzenia, czyli ich śpiew.
Na skrzydłach żagli czas płyniemy tak, po stromych rzeźbach fal płyniemy tak, topieni w zieleń mórz ze światłem dnia.
W tegorocznej edycji pewne zmiany dotyczące ilości wykonywanych utworów. W każdej kategorii solistów, w kategoriach zróżnicowanych wiekowo, uczniowie wykonują jeden utwór o tematyce morskiej. Mamy tutaj taką pełną dowolność, żeby każdy zaśpiewał taki utwór, w którym czuje się najlepiej, w którym może pokazać się właśnie od tej najlepszej strony. Natomiast w kategorii zespół, tam jest troszeczkę inaczej, zespoły śpiewają po dwa utwory. Też tutaj mamy zespoły maksymalnie 9-osobowe.
A więc nie zabrakło bardzo bogatych aranżacji i chociażby utworów wykonywanych na kilka głosów.
Gdy wrócicie, marynarze, gdy się skończy długi rejs, to przynieście dla nas plaże opowieści swe.
Mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła różnorodność, bo mamy i piosenki z bajek, bardzo trudne do wykonania, ale wokalistki i wokaliści podołali temu zadaniu doskonale. Mamy też klasyczne szanty, które są trudnymi utworami, bo nie są tak spektakularne kompozycyjnie, a jednak artyści potrafią wyciągnąć z tego naprawdę wszystko, co się tylko da, więc mamy tutaj i piękny strój, i świetnie zaśpiewane, i są gesty w trakcie, nawet rekwizyty się pojawiły, także jest naprawdę różnorodnie. Jest naprawdę bardzo wyrównany poziom, chociaż szalenie zróżnicowany repertuar.
Wydarzenie było wstępem do świętowania tegorocznej edycji Festiwalu Pieśni o Morzu, który rozpocznie się w piątek 19 kwietnia.
11 chórów zmierzy się w tym konkursie, a sobota od godziny 10 to drugi dzień przesłuchań konkursowych. Bardzo Państwa chcemy też zaprosić do udziału w paradzie. O godzinie 16 wszystkie chóry wrócą tutaj do Filharmonii z Rynku Wejherowskiego w tej barwnej, kolorowej paradzie, ale też będą śpiewać wszystkie łącznie na rynku. Zatem wiele wrażeń i zdarzeń o tematyce morskiej dziać się będzie w Filharmonii, która jest wielką łodzią.
A dzisiaj ponownie zabrała na swój pokład talenty tych najmłodszych artystów.